Krowa wejdzie na schody, ale już z nich nie zejdzie.
Mhm.
To jest bardzo
Ale, ale,
To może
ważny
głup, ale głupio.
taka pomysł na biznes, taka agencja sprowadzająca krowy do parteru.
hint.
Na przykład to dzwonisz po nas, my przyjeżdżamy
Tak.
Ale
i sprowadzimy ci krowę do parteru.
Idziemy i sprowadzamy krowy.
I...
dlaczego o tym mówię?
No dlaczego właśnie?
No.
Bo ja mam pomysł, jak zrobić pułapkę na krowę.
Mhm.
Te, te, tego, też tego nie ma na rynku.
O, to można...
Tak.
Tak, nie ma pułapek na krowy, nie ma na rynku.
Nie ma, nie ma, nie.
Nie ma.
Nie.
Są na myszy, na kuny są, na nutrie też.
Tak. Na krowy nie ma.
Na krowy nie.
Słuchajcie, stawiamy podest ze schodami.
Mhm.
Takie schody ruchome z lotnic na przykład, no.
Tak. Krowa idzie, patrzy i mówi do siebie schody.
A to krowy trzy za to do siebie mówią.
Tak.
Tak.
I już tam zostanie.
Bo wejdzie, tak?
Wejdzie, tak, i zostanie.
I my zabieramy i mamy ją.
Tak.
I ten.
Super.
No.
Co dalej? To, to my wszystkiego za was nie zrobimy.
No, to już musicie wymyśleć sami. Tak, tak.
Nie, bo my do, doprowadzamy sytuację do któregoś momentu i dalej po prostu wierzymy w waszą dorosłość. Dalej działajcie samodzielnie.
Tak, tak. Nie, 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 nie wszystko możemy dla was z- zrobić.
Nie.
Myśl.
Nie. Nie.
Yy, wyciągaj wnioski.
Po, po co wam jest puls tygodnia?
Działaj.
Żeby wam poszerzyć horyzonty, żeby wytyczyć pewne wektory działań.
Tak.
Ale co z tym zrobicie dalej?
No.
Wszystko jest we własnych rękach.
Żyjemy w wolnym kraju.
Dokładnie. Bądź,
No.
Prawie.
kowa- bądź kowalem swojego wektora.